Piotra.
I Pawła. Wykłady z ekonomii.
Wykłady z ekonomii.
Zapraszamy!
Zapraszamy.
Zadanie trzecie. Na rynku zaobserwowano następujące stopy procentowe. Roczna stopa spot w skali roku R S zero jeden cztery procent. Od razu mogę sobie wypisywać. R S zero jeden równe cztery procent. Roczna stopa forward za rok od dzisiaj R F jeden jeden równe pięć procent. Roczna stopa forward za dwa lata od dzisiaj R F dwa jeden, R F dwa jeden równe sześć i pół procent i roczna stopa forward za trzy lata od dzisiaj R F trzy jeden równe siedem procent. Mamy obliczyć R S zero trzy i w podpunkcie B R S zero cztery. Zaczynamy od podpunktu A, R S zero trzy. Oczywiście zanim zaczniemy obliczać, wskażmy na osi czasu to, co mamy podane. Czyli tutaj mamy tak, R S zero jeden, R F jeden jeden, R F dwa jeden i R F trzy jeden. Teraz nasza niewiadoma R S zero trzy. Raz, dwa, trzy. R S zero trzy. Jak już Państwo zapewne widzicie, co potrzebujemy do obliczenia? Do obliczenia potrzebujemy pierwszych trzech okresów, e, mianowicie R S zero jeden, R F jeden jeden i R F dwa jeden. No to co? Podstawiamy. Jak zawsze po lewej stronie równania, przypominam, największa wartość, w tym wypadku nasza niewiadoma, czyli R S zero trzy. jeden plus R S zero trzy do potęgi trzeciej to się równa i wszystkie nasze dane. R S zero jeden, tutaj niezbędne do obliczenia oczywiście tego zadania, razy jeden plus R F jeden jeden do pierwszej, razy jeden plus R F dwa jeden do pierwszej. Tutaj oczywiście tej wartości nie znamy, mam ją obliczyć, więc przepisuję, a tu już będę podstawiał. Od razu podstawiam z wartościami, czyli jeden przecinek zero cztery razy jeden przecinek zero pięć razy jeden przecinek zero sześć pięć, czyli sześćdziesiąt pięć tysięcznych. Nie będę już wpisywał do pierwszej potęgi, bo jak wszyscy widzimy, wszędzie jest do pierwszej potęgi, w związku z czym nie ma potrzeby. jeden plus R S zero trzy do trzeciej, jak zawsze sobie już pozwoliłem sprawdzić, to wychodzi jeden i sto sześćdziesiąt trzy tysięczne. Pierwiastek trzeciego stopnia, czyli jeden plus R S zero trzy, to się równa jeden przecinek zero pięć szesnaście, czyli R S zero trzy równe pięć przecinek szesnaście procent. Już zaokrąglamy, już jesteśmy po kolejnym zadaniu. Nie ma potrzeby, mam nadzieję, już rozpisywać. Jeżeli nie wiecie, skąd to wynika, zapraszam do poprzedniego, e, odcinka, do poprzedniego filmiku. Za chwileczkę podpunkt B. Podpunkt B, R S zero cztery. Jak widzicie, przygotowałem już zarówno i wykres, jak i dopisałem do wartości danych R S zero trzy. Dlaczego? Dlatego, że możemy tutaj zastosować dwa rozwiązania. To znaczy przy zastosowaniu pierwszym używamy wszystkich wartości, które mamy już podane, natomiast przy drugim możemy zastosować już obliczone R S zero trzy. Tak też spróbujemy obliczyć. Pierwszy sposób, R S zero cztery do czwartej to nasze wszystkie wartości, czyli jeden plus R S zero jeden razy jeden plus R F jeden jeden, jeden plus R F dwa jeden, jeden plus R F trzy jeden. Drugi sposób przy zastosowaniu naszej już obliczonej stopy, trzyletniej stopy spot. jeden plus R S zero cztery do czwartej to się równa jeden plus R S zero trzy do trzeciej razy jeden plus R F trzy jeden do pierwszej. Możemy obliczyć to sposobem drugim, jak zawsze, jednak uczulam. Jeżeli obliczyliśmy zły wynik, możemy powielać nasz błąd, a przez co nie otrzymywać punktów lub na kolokwium, lub oczywiście popełniać błąd w praktyce. W związku z czym znów, jak zawsze, zastosujemy i obliczymy tym pierwszym sposobem. Jeżeli jednak, pamiętajcie, jesteście pewni tego wyniku, nic nie stoi na przeszkodzie, aby obliczyć to drugim sposobem. Ok, czyli podstawiamy do tego wzoru pierwszego. Już pod, będę podstawiał bezpośrednio wartości jeden plus cztery procent, jeden plus pięć procent, jeden plus sześć i pół procent i jeden plus siedem procent. jeden plus R S zero cztery do czwartej to w zaokrągleniu jeden i dwieście czterdzieści cztery tysięczne pierwiastek czwartego stopnia z tej wartości to około jeden przecinek zero pięć sześć jeden, czyli R S zero cztery to się równa pięć przecinek sześćdziesiąt jeden procent. I jest to odpowiedź na nasz podpunkt, podpunkt B, R S zero cztery równa pięć przecinek sześćdziesiąt jeden procent. Dzięki bardzo i zapraszam jak zwykle do kolejnego filmiku.